Marcelo Play. Już miałem mówić TV. Zagramy sobie w Hero Zero, zrobimy jakiś odcineczek. Szybciutki, taki żeby było. Tak. Tutaj wspomagacze mamy jak najsłabsze. Słabe mamy bardzo, można powiedzieć w sumie. Tutaj 5 minut tako. Kryjówka wygląda tak. Zrobimy sobie tych 12 atakobotów. Szybciutko, cyk, cyk. Tylko mogę sprawdzić, czy się nagrywa. Nagrywa się, ok, spoczko. Pach, pych. I jedynka. Ciach. Ciach 10. Ciach. Jakiś przedmiocik słabiutki, ale niech będzie. Dobra, sprzedamy go. Można go sprzedać zawsze. Piątka, jedyneczka. Oj, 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 dobra. Zaatakujemy tutaj, żeby stracić. Wytworzymy następne 12 atakobotów. Tutaj coś już skończyliśmy. 5 na 5 tych kryjóweczek. Tak, lumpeksik tutaj zrobiony. Minus 42, dobra. Rzuteczki są, wszystko jest. Jeszcze zadanka nadzwyczajne, możemy pokombinować sobie coś. Ale tak, na razie ściągniemy tutaj. I zrobimy pojedyneczki tutaj sobie na ligówce, jeżeli się uda. Dobra, spróbujemy tego. Bez rzutek, dobra, w dupie przegraliśmy, to nie patrzmy na to. Jedziemy dalej. Ciach, wygrana. Następny będzie. Będzie tutaj 2300, 100% wygranej. Jest 15 punkcików, dobra. Weźmiemy sobie drużynkę, o, gotowa, ktoś nas zaatakował, wow. Zapraszam do drużynki Podlasie Here, bo tutaj mamy tak 100%. Ale 10 osób i tylko ja non stop aktywny, widzicie. Ja muszę zmienić drużynkę, bo zaproście do którejś, jakbyście mogli. I tak, stoimy na pozycji 804, możemy sobie wejść na pozycję 900 i zacząć atakować. Zaczniemy atakować. Bez rzuteczek damy radę? Nie damy rady, ojejka, ciężko. No, tutaj tak. Spróbujemy inne konta. 167, tutaj już powinniśmy wygrać. 1 HP, no zawsze nasza ucieczka spod łopatki. Spod łopatki jest dobra. <clears throat> Spróbujemy drugi raz, 11 tysięcy już. Widzicie, jak to się zmienia. Jeszcze raz. Nagrywa, nagrywa, o, okej. O, 1000, prawie 2000 zostało. Jeszcze możemy jeden pojedyneczek zrobić. To zrobimy go na 131 poziomek. Ciach.
Jest, pyk, pokonane. I tutaj możemy tak. I teraz jaka pozycja stoimy? Dalej będzie słabo. 796. Aj, ale w top 1000 jesteśmy cały czas. Dobra, możemy się zacząć rozbierać. Rozbierzemy się. Oby te zadanka nadzwyczajne nam wyszły. Fajnie by było. Dobra, zaczniemy od tego. Jedziemy. Możliwe, że się uda coś tam wygrać, pyknąć szybciutko. Dobra, dwójeczka, ciach, poszła. Trójeczka, ciach. Czwóreczka, oj. Ciach. Zmniejszymy na chwilkę, będzie lepiej się grało. Założymy tutaj sobie... O, ja z pelerynką walczę, ale dupka. Tak, pelerynkę sobie damy tutaj, dobra. Założymy broń. Pelerynkę przeniesiemy na jedynkę. Dobra, tak o, ciach. Piąteczka powinna być wygrana. No bo i w sumie przegramy teraz, no bo... Nie zauważyłem, że zgramy z pelerynką. Dobra, 1 HP, piąteczka pokonana, to już najważniejsze. Najważniejsze, żeby przejść piąteczkę. Szósteczka. Chyba zrobimy jedno zadanko na tym odcineczku. O ile w ogóle się uda. Ciach, 5000. Widzicie, jak to się dzieje. Ciach, ciach, ciach. Już powinniśmy wszystko wygrać. Bynajmniej ja bym tak już chciał zrobić, żeby to wszystko wygrać. O 1000. Podlecimy, tak o, zrobimy statki. Ciach, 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 ciach. Ciach, ciach, siłkę. Oj, przerwij. Tutaj ósemeczka. Poprosimy znajomych. A jak? Że inaczej. I prawie wszystkie bateryjki poszły na jedno zadanko nadzwyczajne. Kurde, klikam i to samo. No, 9000 już zauważyliście. Tak, ciach, 1 HP i z dziesiąteczką będzie ciężko. Będzie ciężko. Dziesiąteczkę sobie obejrzymy. Oła. Dyszka będzie ciężka. I to bardzo. Spróbujemy, dobra, skorzystam jeszcze tylko raz z tych bateryjek. No i 9000, dobra. Skończę go po odcinku. Na razie się możemy ubrać już. Bierzemy się. Ciach, szybciutko. Odpalimy sobie misyjkę jakąś. Tutaj, żeby zrobić tak 5 minutek, to odpalimy to ok. Ale nic na plus chyba nie będziemy mieli, nie.
Ciężko będzie. Statystyki jeszcze możemy odwirować rzecz. Rzecz możemy jedną odwirować sobie. Ciach. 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 Poszło. Okej. I tak, odwirujemy sobie coś, co ma dużo inteligencji. Coś, co ma dużo inteligencji. To bym sobie odwirował na przykład. Zobaczymy, jak pójdą statystyki. O. <clears throat> Ale dużo siły dodało, 313 siły. Dużo bardzo. No i dobra, to by było chyba na tyle w tym odcineczku. To taki krótki odcineczek. Nie wiem do ile, 7 minutek. No, powinno być ok. Także, o, mam jeszcze jednego pojedynka. Także dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze, udostępniajcie film, jeżeli byście chcieli. Także dzięki. Trzymajcie się, cześć.